Cześć, tu DoktorTronik. Chciałem zaspokoić moją ciekawość, robiąc próbę na poziomie wysokiego napięcia, z tego oczywiście mojego tutaj testera. Tu widać, jak pięknie ten tester już wygląda z tym wentylatorem i tymi otworami, tam sobie miga. A, miga też dioda pięćdziesięciohercowa, która też daje mi znać, że wszystko żyje. I wracając do meritum, wlejemy wodę. Następnie zrobimy sobie próbę sto woltów, dwieście woltów, tysiąc woltów i tak dalej. Zobaczymy na razie na samej wodzie, jakie będą impulsy prądu tu na oscyloskopie. Ja go może trochę przysunę. Ciekawe, czy to się skończy jakimś chlapaniem z tego słoika, kiedy będzie dwa kilowolty. Tu już oscyloskop jest ustalony pod parametry, które mają być. Tu na razie była próba triggera. Trigger jest w tej chwili na poziomie tam, nie wiem, jednego ampera. Mam trochę offsetu, jak widzicie, i teraz nie wiem, czy to jest offset yy, oscyloskopu, być może, jak również offset być może toru pomiarowego. Dla małych prądów po prostu tutaj jest kłopot. A zaczniemy od małych prądów, bo sama woda bez soli na pewno nie będzie tak dobrze przewodzić jak posolona. Dobra, sto woltów na razie. To co? Ja wlewam wodę. Wlejemy jej do pełna. Docisnę to trochę, coś mi to... Coś jest to za lekkie. Te płytki. To jest oczywiście laminat jednowarstwowy F R cztery i... No dobra, nie wypływa. I jak pewnie sami kiedyś robiliście taką próbę, że podawaliście napięcie stałe, to na mm, dwie blaszki, które były zanurzone w wodzie bądź w jakimś yy, roztworze soli, to dochodziło do elektrolizy. No dobra, to zobaczmy, czy coś się będzie działo. Najpierw sto woltów. Tester jest już uzbrojony. A, nawet się nie wyzwolił. To nam to nie pokazuje. Dobra, trzysta woltów. trzysta woltów. Naładował się. O, tu już się coś zadziało, tylko zadziała się jakaś straszna kaszana w oscyloskopie. To znaczy na pewno jest prąd. Robimy to w trybie single shota. A, wyzwolił się od samego yy, ładowania. No dobra. Patrzcie na to, no. To nawet trochę trwa. Wyłączymy jednak ten H F rejection. Myślałem, że on mi tu pomoże. Zrobimy to normalnie. Ten pik jest dość duży w trybie single shot. Jeszcze raz trzysta woltów. Ładujemy. Ok, trzysta. Aha. Single.
Może podniosę to wyżej, bo tam... Teraz dwa ampery. To jest trigger dwuamperowy. Więc widzicie, to jest dość wysoko, więc w sumie ten przyrząd jest dość w sumie precyzyjny. <laughs> Dobra, to tak, tak to wygląda, czyli tu się faktycznie coś dzieje. Aż mnie kusi, żeby wsadzić tutaj diodę L E D do tej wody i zobaczyć, czy ona zaświeci. Oczywiście to kwestia kierunku przepływu prądu i odłożenia spadku napięcia na tym słoiku, ale tu się coś faktycznie dzieje. No bo jest stały przepływ prądu. Szkoda, że nie mam tego jeszcze rozkminionego, żeby mierzyć napięcie na obciążeniu. Że w zasadzie mam, bo dzisiaj dodałem w ogóle funkcję y, testera izolacji i tutaj jest dodatkowe złącze B N C, które idzie bezpośrednio do masy, bo to idzie przez trzy miliomy to tutaj. I to podpięcie zarówno pomiaru napięcia, jak i prądu powoduje, że tu się zwierają te dwa sygnały i, i robię bypass dla tego rezystora trzy megowe, trzy miliomowego, który tam mam w środku. Dobra, słuchajcie. Albo nie słuchajcie, idziemy w górę po prostu. Idziemy w górę. Yy, podnieśmy napięcie do sześciuset voltów. pięćset, sześćset. Zbroimy. No i co? Wyzwolił się, tak. Jeszcze jesteśmy bardzo blisko. W wodzie nie ma żadnych śladów. Widać, że przepływa po prostu prąd na poziomie, powiedzmy, dwóch działek. dwa ampery płynie przez tą wodę, ale takich śladów typu coś na tej miedzi, żeby się działo, to nie ma. Ja wam, jak to zauważę gołym okiem, to wtedy przybliżę aparat. Dobra, słuchajcie, to jedziemy na kilowolt. To jest na razie bez soli. Tu macie dwieście, czterysta, sześćset, teraz będzie tysiąc. Ja jeszcze przesunę tutaj podział. Tu prawdopodobnie kwestia styków i wyładowanie może doszło do iskrzenia, a tutaj dopiero tak naprawdę kotwa i styk w przekaźniku złapały. Dobra. tysiąc voltów. tysiąc voltów. Zakładam, że już mogę pracować na wyzwalaniu normal. W zasadzie mogę, chociaż <laughs> nie wiem, gdzie on się wyzwolił, skoro tutaj nie ma szpilki. Prawdopodobnie gdybym to podzumował, to tam się faktycznie coś pokaże. No prądu jest około trzy i pół amperów, yy, uwzględniając offset. Idziemy jeszcze w górę. Nic się tu nie dzieje. dwa kilowolty od razu. Uzbroić. Już się zbroi. pięćset voltów na działkę, więc cztery działki tu będą. No dobra. I ciekawe, co się stanie. Ja się odsunę w ogóle. <laughs> Nic się nie stało. Jeszcze raz.
Jestem ciekaw właśnie, co się dzieje tutaj na tych blaszkach. Jest dwa tysiące voltów. Nie ma śladu, woda nawet nie drgnie. No dobra. A prądu dwa, cztery, sześć, osiem amperów przez wodę. No dobra. Nie wiem, co na to elektryczne węże. <laughs> Może też właśnie dzięki temu są w stanie zabić swoją ofiarę. To teraz tak. Jakaś dioda L E D. Hmm. Najlepiej duża dioda L E D. Co ja mam z dużych diod L E D? Gdzie są w ogóle diody L E D? Tu są diody L E D. Dobra, jest całe pudełko diod L E D, ale mam tutaj też takie specjalne duże diody, jak tamta zielona, co tam w tle miga. Więc najlepiej wsadzić tutaj taką. Nie wiem jak polaryzacja, więc ja ją może a, zagiąć i włożyć. Czy ona się utrzyma? Nie, nie utrzyma się. Trzeba będzie to zrobić w ten sposób, że... O! No dobra. Dobra. <laughs> Więc jeśli przepływ prądu wytworzy na tych dwóch, znaczy wytworzy na tym odcinku wody pomiędzy tymi dwoma końcówkami jakieś napięcie, to ta dioda się powinna zaświecić albo przynajmniej mrugnąć. Na co właśnie liczę. Zgaszę jedno lamp-, jedną lampkę. To od razu może dwa kilo. Zbroimy. Ja sobie tu ja niestety nie widzę. Chociaż nie, z tej strony powinienem widzieć. Patrzę trochę od tyłu. A! <laughs> Nie no, laser się z tego robi. Nie no, żartuję, żaden laser. E, ale miga sobie pięknie. E, jak to najlepiej pokazać? Na jakiejś kartce. Albo jeszcze oddalę aparat. No patrzcie na to. To, to na pewno jest do uchwycenia, że ona się zapala. Bardzo mnie to cieszy. To co? Sypiemy sól. Sypiemy sól. Ile tej soli? No sam nie wiem ile. Może tak z dwa mlenienia, my, nie wiem jak to, dwie, dwa przemiały młynka. O, o kurde, to może być za dużo. To jest himalajska sól, więc tu będzie na pewno coś się działo. Nie jakaś tam sól. Chociaż kto wie, czy to himalajska, czy tylko barwiona. Dobra, wymieszałem czymś, chyba czym się nie powinno w ogóle mieszać wody. Ściągniemy tą górę, a to na bok. Dobra, na pewno jest, jest yy, niższa konduktywność. Yy, wyższa konduktywność, niższa rezystancja. Wracamy na, może zaczniemy od sześciuset voltów. sześćset voltów, zbrojenie.
No. Miało być sześćset. Discharge. Jeszcze raz. Set. Arm. Dobra, ładuje się. Też pewnie mignie. Trochę słabiej. O! Ale przy sześciuset woltach w zasadzie mam tyle samo prądu co ostatnio. Co mnie bardzo cieszy. Niniejszym stwierdzam, że rezystancja w tej wodzie spadła. Czyli w słonym morzu będzie gorzej. A dla prądu i jego przepływu lepiej. Dobra, tysiąc pięćset. Zbroimy. tysiąc czterysta siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Jest, ok. No to strzelamy. A, e, dobra, w normalu. Uuu! Prąd poza skalą. Jeszcze raz. dziesięć amperów na działkę. Oczywiście będziemy jeszcze dosypywać tej soli, bo to się nie skończy tym, że tu się nic nie dzieje. Albo się naprawdę nic nie wydarzy. Nie wiem. Dobra, prądu jest dwadzieścia amperów. Dioda dalej sobie pomruguje. To jedziemy od razu na dwa tysiące. Ładujemy. Na razie blaszki wyglądają w porządku. I strzelamy. trzydzieści amperów prądu. Dioda sobie dalej świeci. Wiecie co? A zrobimy jej mały eksperyment. Ona sobie dalej świeci. A gdybyśmy jej tak te nogi jednak trochę szerzej dali. Wiecie, to tak zwane napięcie krokowe. Jak piorun uderzy w ziemię, żeby te nogi były teraz też tak samo zanurzone. Jak piorun uderzy w ziemię i gdzieś ten, albo w drzewo i gdzieś ten prąd się rozpływa po ziemi, to oczywiście nie wolno stać w rozkroku, bo ten, to napięcie wygeneruje różnicę potencjałów albo przepływ prądu pomiędzy waszymi nogami, czego na pewno nie chcielibyście. Dobra, sprawdzimy, co się stanie. dwa tysiące voltów. Czy ja wiem, czy świeci mocniej? Na pewno świeci. Dolałbym trochę wody. Zanurzymy bardziej tą diodę. Dobra. To wiecie co? I od razu sól. Dużo soli. Ciekawe, czy ta dioda się uszkodzi w trakcie tych naszych prób. Co tu się dzieje? Jakiś glut. Aha, bo to jest też, to też jest z papieru. I dobra, próbujemy. dwa tysiące voltów. Zbroimy. Wszystkie kondensatory są włączone, więc piętnaście mikrofaradów.
No prądu jest w cholerę. To jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt amperów. Zmienię znowu skalę. Natomiast oczekiwałbym jakichś efektów elektrolitycznych tutaj na tych blaszkach, czego nie mam. A może spróbujemy to włączyć w tym trybie pomiaru e, izolacji, to za chwilę. Ale jeszcze raz strzelimy dwa tysiące voltów, albo więcej, dwa tysiące dwieście dajmy. dwa tysiące dwieście, zbroję do dwa tysiące dwieście. No, naładowanie tych kondensatorów do dwa tysiące dwieście trochę trwa. Dobra, jest. Nic. Nic a nic. No to idziemy z czym sól? Prądu tyle samo. Znaczy nie, no trochę więcej. Dajmy dużo soli. Woda jest ciepła, żeby się to wszystko lepiej rozpuszczało. Dobra. No nie wszystko się już rozpuszcza, widzę. Ale jeszcze nie nasyciliśmy pewnie tego roztworu. Nie sądzę. Będziemy zaraz widzieć po prądzie. Dobra, zbroimy też do dwieście. Ani chlupnięcia, ani nic, no. Chociaż nie wiem. Nie wiem nawet, czego oczekiwano. Czy oczekiwałem jakiegoś efektu fizycznego? O! Tak! Zaraz wam to pokażę, mam nadzieję, że to będzie widać. Tu się jednak nagle ta jedna blaszka gwałtownie yy, pobiela przy strzale. I dokładnie tak jakby w odbiciu lustrzanym, bo one są trochę pod kątem. A zresztą wy to tu widzicie. To jest tu. To jest tu. To ja bym je musiał na przykład tą trochę jednak wygiąć. Albo o, przybliżyć. O, właśnie tak. Dobra. Albo najlepiej do góry trochę jeszcze, żebyście ją lepiej widzieli. Hmm. Trzeba jakieś slomo zrobić. A ja nie mam dobrego sprzętu do slomo, o czym już pewnie niektórzy z Was wiedzą. Nie wiem, czy to doświetlać, czy nie. Doświetlimy. Tylko, o, w ten sposób. O! Dobra. Prądu jest, ja Wam odczytam, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści amperów.
sto czterdzieści amperów. Na razie już mnie prąd nie interesuje. Teraz mnie interesuje to, co się będzie działo tutaj. A prąd sobie i tak będziemy mierzyć. dwa dwieście. Teraz zobaczymy, czy to będzie widać. Chwila, ja sobie popatrzę. Którędy mogę popatrzeć? No tu się w ogóle coś wylewa. Natomiast widać ewidentnie, że jest taki trójkąt, tak? Gdzie by tam, tak jakby odzwierciedlenie tej ścieżki przepływu prądu o najwyższym natężeniu. Dobra, uwaga. trzy, dwa, jeden. Uuu. No teraz to trochę podskoczyło. To jedziemy dwa tysiące dwieście jeszcze raz. Damy mu auto go. Ostatnio zaimplementowałem taki tryb, że jak się naładuje do dziesięciu voltów pod limit, o, to samo strzela. I teraz widać, że to się nawet zaczyna ruszać. Uuu, iskry! Iskry w wodzie, widzieliście to? Nie wiem, czy jest fokus. Jest. Iskrzy się. Wiecie co? Podniesiemy napięcie do dwa i pół kilowolta. Zobaczymy. Ech, chwila. Jeszcze raz. On się dalej ładował do dwudziestu. Dobra, teraz jest dwa i pół tysiąca voltów. Wybaczcie, że aparat pływa tak trochę, bo tu mam niestety nierówno podkładkę pod na parkiet. Iskrzy się. Dobrze. A dioda już przestała chyba świecić. Jeszcze raz. Prądu. No, trzeba by dosypać soli według mnie. Tak, dioda już nie świeci. Ona tam sobie ledwo coś pomruguje. Potem sobie sprawdzimy, czy ona żyje. Dosypię soli, ale nie będę mieszał. Nie jestem aż tak naiwny, żeby mieszać, albo tak szybki, żeby wyciągnąć. Coś tam się dzieje. O! Nawet jest jakiś odgłos teraz. Eee, jeszcze chyba więcej soli. Nie no, sól to jest wspaniała e, substancja. Iskrzy się prądu. Przekroczyliśmy, ja wam już mówię ile, sto, dwieście, trzysta amperów prądu.
Uuu, jest huk. Jeszcze soli. No, to zaczyna być ciekawe. Co się będzie działo. Ja obniżę napięcie, bo to jest, nominał to jest dwa dwieście. Nie chcę katować kondensatorów. dwa dwieście. Jeszcze soli. No jest taki głośny stuk, ale nic się tu nie dzieje. Zamienimy zaraz sobie polaryzację i sprawdzimy, czy ten trójkąt, który tak wybledł, zacznie się oczerniać. <laughs> Zacznie się oczerniać, tak. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Dobrze wiecie, o co chodzi. Dobra, wyłączamy. Zamienimy polaryzację. Jak to najłatwiej zrobić? Sprawdzimy, woda jeszcze. No nie, no za mało energii. Zamienimy końcówki. Gdzie jest ta druga? Tu. A, bo to tak bez sensu, że dookoła. Sprawdzimy, czy zacznie się oczerniać. Auto oczernianie. Czy mogę się oczernić? A! Bo tu jest nawet trochę blisko. Blacha teraz. Nie, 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 nie możesz się dotykać. Ona by chciała. To woda już jest strasznie fioletowa, różowa. Zawiesina się taka robi. Dobra. Eee, set. Auto go. Jedziemy. Ciekawe, bo teraz diodę chyba uszkodzę. No bo polaryzacja napięcia się zmieniła. Dioda podskakuje. Ja ją wyciągnę. Iskrzy. Dobra, niech sobie podziała, a w tym czasie, w międzyczasie ja tu podepnę diodę. Chociaż nie, no widać, że kurczę, tego nie zauważycie. Ona jest, jest czarna w środku. Tam jest taki ewidentnie czarny element. Czarny element oczerniony. To niech sobie dalej strzela, a ja tylko przejdę na zasilacz dziesięć miliamperów.
Eee, potrzebuję dziesięć miliamperów, to jest minimum, co może mi ten zasilacz dać. I potrzebuję relatywnie mało napięcia. Nigdy nie wiem, gdzie katoda, gdzie anoda. To się wam przyznaję bez bólu. Włączymy i podnosimy. trzy wolty. Nie świeci, ale prawdopodobnie polaryzacja może być zła, ale przy trzech woltach nie zabije jej napięcie. Znaczy nie, nie świeci. Po prostu. Ona jest kaput. O! Coś mi się w sofcie popieprzyło. Widzę, że powinien teraz strzelić, a nie chce strzelić. No tak, czasem jeszcze mam jakieś bugi. Eee, co zaraz trzeba zrobić? Najlepiej panic mode. O! To tester przestał gadać. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz go uruchomię. Jeszcze raz uruchomię soft. Podłączamy się dwa tysiące dwieście set auto go. Postrzelam jeszcze chwilę. Ale nie widzę, żeby tu się działo coś dramatycznego już. Dosypię jeszcze soli zaraz. Jest dwa tysiące dwieście. Iskrzy. Gdzieś tu mocno iskrzy. O, tak to sobie obróćmy. Na krawędzi. Tak, tam będzie największe pole elektryczne na krawędzi laminatu. Jeszcze soli. Mhm. Chciałbym to trochę przybliżyć. O! Chyba nie ma prądu, coś się stało. Zaraz się upewnię. Nie, prąd jest, ale jest mały. Chciałbym, żeby tu, kurczę, było jednak tego więcej. Iskrzy, ale z tego odgłosu już takiego huku nie ma. Nie wiem dlaczego. O, może jeszcze jedną rzecz tylko zrobię. Nuda się zaczyna robić, nie? Odsuniemy tą blaszkę jednak tak jak była. O, tak. Bo może tu chodzi o powierzchnię. Czyli nie, żeby prąd przeciekał tam tylko bokiem, tylko raczej całym słoikiem. Nie. No dobra. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za uwagę i nic się nie wydarzyło. No poza tym, że diodę uszkodziliśmy, ale to jakby było do przewidzenia. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.